Stwierdziłem, że ja potrzebuję plecaka. A wam powiększę kamerę. Plecaka potrzebuję. Bo wcześniej miałem torbę, ale ta torba się zaśmierdziała, bo ja niestety jestem takim łachmytą trochę. No i zdarzyło mi się czasami przez tydzień ubrania spocone trzymać. No i stwierdziłem, że teraz plecaczek sobie wezmę z Pitbulla. I taki plecaczek sobie wziąłem. Trochę wyglądam, jakbym szedł na wycieczkę górską, ale chuj w to. Jest bardzo wygodny i taki funkcjonalny, więc sobie go wziąłem. No ale oczywiście nie byłbym sobą, gdybym wziął plecak pusty, bo jak iść na zakupy, to już iść na całego, tak? Dlatego im powiedziałem, że no nie mam czym trenować. Oni co prawda już mieli narzucony budżet i mogłem sobie kupić, ale nie wiedziałem, że aż tyle rzeczy. I patrzcie, co sobie wziąłem. Jedna koszulka, proszę, pyk. Oczywiście w zestawie razem z, po- z spodenkami. Taki kolor navy blue, tak, taki baby blue nawet bym powiedział. Proszę. Znowu kolejna koszulka razem ze spodenkami, hop. Nawet wziąłem spodnie dla trenera i nawet nie troluję, a nie, to są moje. Kolejne szare spodnie, bam. Oczywiście jak szare spodnie, to i dresik musi być do tego, koszulka musi być, co by się komplecik zgadzał, bam. Tutaj jeszcze jedne spodnie, tym razem granatowe, bo powiedziałem im, że to mój ulubiony kolor. Bam. No ale nie będę przecież nosił czar- czerni do granatu, bo Sergiusz mówi, że to nie fituje, więc jeszcze koszulkę sobie wziąłem, proszę. No ale stwierdziłem, że na treningi też fajnie mieć coś takiego, wiecie, co pot zatrzymuje, więc jeszcze jedną koszulkę sobie wziąłem w kolorze niebieskim. Niestety kompletu nie mieli, więc się pocieszyłem tylko tym. No ale też mówię, nie będę tak czarno ponuro chodził, to jeszcze zestawik w kolorze oliwkowym sobie pozwoliłem zaprowajdować. No ale to nadal za mało. A, i trener mi dzisiaj na treningu prosił, nie wiem, czy to będzie na vlogu słychać czy nie, i mówi do mnie: Rafał, weź jakieś dresy mi z tego Pitbulla. Jakieś jedne dla mnie, nie? Bo nigdy nie miałem. No to mu wziąłem dresy takie długie, bo on w długich chodzi. A widziałem, że kiedyś w szarych chodził, to mu szare wziąłem. No ale nie byłbym sobą, gdybym o sobie bardziej nie pomyślał, więc wziąłem jeszcze jedne spodenki. Bam. Ach.
Kurwa, ile tego jest.
Wziąłem jeszcze jedne spodenki śliskie i jedną koszulkę śliską na treningi. Ja zawsze żartuję, że na grupie zawodniczej jestem jednocześnie najsłabszym, ale też najlepiej ubranym zawodnikiem. No to wziąłem jeszcze jedne czarne, bo czerni bardzo lubię, co zresztą widać. Pyk. No i do tego oczywiście spodenki. <laughs> Pyk. No i jeszcze jedna koszulka. <laughs> Jeszcze jedna koszulka, tym razem slim fit, gdybym schudł, to będzie się bardziej opinać. O kurwa, tu już się yy, przewraca to. I to by było na tyle. A, jeszcze czapkę sobie wziąłem z daszkiem. Jakbym się spocił po treningu, to sobie na głowę założę, ale mam już ją w pokoju, bo ją nosiłem dzisiaj.
A bratu co wziąłeś?
Co bratu wziąłem? Kuba, ty nawet na trening nie chcesz iść. Miałem w planach dać ci jeden zestaw, ale po twoim zachowaniu kurewskim, jedyne co ci mogę zagwarantować, To klapsa w łeb, więc nie dotykaj własności brata, tak?
Stary. Ja przez najbliższe pół roku się pojawię w manczerze kiedyś.
Fajnie, nikt nie pytał.
Więc potrzebuję zestaw na trening.
Kuba, powiem ci tak, nikt nie pytał, nawet mój trener o ciebie kurwa nie pytał, więc no.
Stary, potrzebuję zestaw na trening, taki ładny masz. Bym się pokazał dobrze.
O. Więc troszeczkę ukradłem. Ale kurwa to jest ciężkie. Nie wiem, ile zestawów tam było, możecie sobie policzyć, ale no. Ktoś zapytał, ile za reklamkę. No nic, w sensie mi nie zapłacili, ale po prostu Pitbull współpracuje z Fame'em. No i w ramach współpracy yy, dostałem ubrania. I stwierdziłem, że jest to na tyle zabawne, że pół, sklep, pół sklepu wyniosłem, że wam pokażę.